Witajcie w ten piękny, słoneczny, zimowy dzień. Mało co jest do zbierania w tej chwili. Było u mnie kilka takich przymrozków, nawet do -6, leżało trochę śniegu. Teraz ten śnieg stopniał i dzisiaj chciałem powiedzieć Wam o jednej z niewielu roślin, którą teraz możemy zbierać. O takim zielu, które mrozu się nie boi. Gwiazdnica pospolita. Popatrzcie, taki drobny chwast, azotolubny, bardzo lubi miejsca żyzne. Moja działka jest dosyć uboga, ale tutaj właśnie akurat to miejsce ma więcej azotu i tutaj ta kępa sobie pięknie rośnie. Kiedyś robiłem taki filmik o sikaniu w ogrodzie, więc nie ukrywam, że na pewno się przyczyniło to do takiego pięknego wzrostu tej gwiazdnicy. Natomiast jest to dzikie warzywo użytkowane w bardzo wielu krajach. W innym filmiku pokazywałem kiedyś podobne gatunki, które można pomylić z gwiazdnicą pospolitą. Natomiast no jest to taki częsty gatunek. Między innymi w Japonii jadana w siódmy dzień po Nowym Roku. Jest wtedy specjalne święto siedmiu wiosennych ziół. Zbiera się 7 gatunków dzikich chwastów, między innymi tasznik, gwiazdnicę i jasnotę. I właśnie robi się taki klej ryżowy z tymi liśćmi. Jadana także na zachodzie Europy, na południu Europy, w wielu krajach, w Armenii ważny składnik tamtejszej takiej zapiekanki, takiej pity Jingalos Hats, ale jadana też w Anglii, we Włoszech, miejscami także w Chorwacji. U nas była jadana jedynie na Podhalu, nazywano ją tam musec i ogólnie właśnie ludowa nazwa jest muszec albo muchotrzew, a oficjalna gwiazdnica pospolita. Gatunek z rodziny goździkowatych. Te chwasty i rośliny łąkowe z rodziny goździkowatych zawierają często dużo saponin, także ma taki mydlisty smak, bo saponiny właśnie mają taki mydlisty smak, więc nie objadajcie się nie od razu za dużo, jak nie jesteście przyzwyczajeni do takiej ilości saponin. Saponiny można częściowo usunąć przez gotowanie, odlanie wody, więc warto z nią postępować tak jak z wieloma innymi chwastami. W kulturach właśnie mediterańskich sałatki robi się dopiero po jakimś 10 czy 30 minutach nawet gotowania i odlania wody. Oczywiście ludzie jedzą nawet na surowo gwiazdnicę, jak się zje kilka pędów, to nie zaszkodzi. Ja zwykle właśnie gotuję, odlewam wodę, ewentualnie wrzucam małą garść posiekaną do jajecznicy. Nieraz już robiłem w nowy rok spod śniegu, wygrzebywałem właśnie tą gwiazdnicę u siebie pod domem.
Gwiazdnica pospolita to taki szczególny chwast, który nie lubi, jak jest za gorąco. On prawie że zamiera w lecie, gdzieś tam takie są niewielkie kępki tylko, a ożywa, kiedy temperatury spadają poniżej właśnie 15-10 stopni. Robi się taka wilgotna jesień. Jeśli zima jest łagodna, tak jak gdzieś tam na zachodzie Europy, to przez całą zimę jest zielona, a u nas no też się bardzo dobrze trzyma i naprawdę nie boi się mrozu i też no wiosną, marzec, kwiecień też można ją zbierać. Także pamiętajmy o gwiazdnicy. Widuje się ją często też na trawnikach miejskich. Nie bójcie się tych trawników miejskich. Naprawdę lepiej wziąć kępę z takiego trawnika i dobrze ją obmyć i obgotować, niż kupować byle co gdzieś ze sklepu, z nie wiadomo jakich plantacji, w jakich warunkach uprawianych roślin uprawnych. Teraz już nie używa się ołowiu w paliwie, ilość ołowiu w glebach spada. Jeśli nie będziemy zbierać tej gwiazdnicy w odległości, nie wiem, 20 metrów od ruchliwej drogi, to naprawdę nie bójmy się tego nawet w mieście zbierać. A w miastach właśnie jest bardzo dużo, właśnie w każdym mieście, często między blokami, gdzieś w miejscach właśnie zacisznych, gdzie jest cieplej, na jakichś rurach ciepłowniczych, to tam właśnie wtedy ona będzie taka bujniejsza. Przeczytam wam jeszcze, co pisze o muszcu, czyli właśnie o gwiazdnicy pospolitej Marcin Siennik. Jest to jeden z pierwszych polskich zielników, wydany w roku 1568 i tak pisze o muszcu. To ziele jest dwojakie, jedno większe, a drugie jest mniejsze. Oboje na ranu jest bardzo dobre ziele. Puchliny broni, drewno albo żelazo z ciała wyciąga, gdy samo ziele będzie stłuczone, a na miejsce przyłożone. Też sok tego ziela leczy zębowy ból. Tym obyczajem, jeśli kogo na lewej czeluści zęby bolą, wtedy wpuść tego soku w prawą nozdrzę. A jeśli w prawej czeluści bolą zęby, wtedy tego ziela soku w lewą nozdrzę wpuść. A zatuliwszy nozdrzę, potrzymaj chwilę onego soku w nosie, to masz uczynić po 3 razy. Też sok tego ziela muszcu z białym miodem smażony, tego po trosze puszczaj na oczy chore, pomaga i bielmo spądza, i wzrok czyści i wyjaśnia. Też naprzeciwko opuchlinie i naprzeciwko jadowi z ukąszenia psa albo węża. Dobrze ten sok z winem pić ciepło. Też gdy komu jelito puchnie w stolcu, pomazuj tym sokiem ciepło, uznasz pomoc i też jelito wyszłe wpądza w człowieka, gdy ten muszec będzie stłuczony z liściem, a będzie to liście przyłożone na jelito, a zwłaszcza mały muszec. Też sok tego ziela rany wysusza z swej przyrodzonej własności, goi każdą ranę, a zwłaszcza które bywają ze złych krost.
No nie jestem pewien, <clears throat> co oznacza ten większy muszec. Być może chodzi o gwiazdnicę gajową, która jest niesmaczna, gorzkawa, ale może leczniczo też właśnie była stosowana właśnie jako większy muszec. Tego się już nigdy dokładnie nie dowiemy. Dzisiaj też wyszły pierwsze płomiennice zimowe. Smaczny grzyb jadalny. Pomarańczowy kapelusz i taka ciemna, od dołu czarniawa wręcz nóżka. No i to taka niespodzianka. Zakwitł grudniowy mniszek między właśnie gwiazdnicą. Niesamowite.